Moi drodzy, dzisiaj mamy dla Was naprawdę wyjątkowe rozwiązanie. Wyobraźcie sobie oświetlenie, które dosłownie współpracuje na co dzień razem z Wami. Oglądacie swój ulubiony film albo słuchacie ulubionej muzyki i teraz wyobraźcie sobie, że te wszystkie emocje prosto z ekranu czy z głośnika są dodatkowo podbite wyjątkową wizualizacją, która pomaga nam te emocje przeżyć jeszcze bardziej intensywnie.
Ono podąża za akcją na ekranie, rozjaśnia, przyciemnia, a nawet miga w rytm muzyki.
Jeżeli kiedyś po głowie chodziło Wam takie skryte marzenie, żeby wejść do mieszkania i powiedzieć niech stanie się światłość, to nie ma problemu, bo dzięki sterowaniu głosowemu macie właśnie taką opcję. Włączanie i wyłączanie za pomocą głosu.
A aplikacja mobilna Hue pozwala na zarządzanie oświetleniem w całym naszym mieszkaniu.
Co ciekawe, dosłownie jednym kliknięciem z poziomu aplikacji możecie włączyć lub wyłączyć światło w całym mieszkaniu.
Jak ożywić wspomnienia z wakacji? Wgrane zdjęcie możemy przeciągnąć do aplikacji mobilnej i dzięki temu oświetlenie dostosowuje się do barw zdjęcia. Możemy na nowo przenieść się na lazurowe wybrzeże.
Pamiętajcie o tym, że jeżeli już stworzycie swoje wyjątkowe aranżacje, to nie ma najmniejszego problemu, żeby je zapisać i w dowolnym, wybranym przez Was momencie do nich wrócić i odtworzyć wspomnienia.
W sprzedaży dostępne są żarówki z różnymi rodzajami gwintów.
Pamiętajcie także, że teraz do swojego zestawu możecie dokupić również paski LED oraz półkulę świetlną, które razem stworzą wyjątkowe aranżacje.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy Was do oglądania innych smart rozwiązań na naszym kanale.
Pamiętajcie o tym, że wszystkie urządzenia znajdziecie oczywiście na euro.com.pl, gdzie serdecznie zapraszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.